O co chodzi z generowaniem shaderów w nowych grach? Jeżeli mieliście ostatnio okazję zagrać w pecetowy port The Last of Us lub jakikolwiek inny tytuł wydany w ostatnim czasie, to bardzo możliwe, że gra nie pozwoliła wam wskoczyć do zabawy przed wygenerowaniem shaderów. A w przypadku The Last of Us, które przed chwilą wspomniałem, u niektórych proces ten zajął aż dwie godziny. E, no dobra, ale co to w sumie znaczy i czym są te shadery? Najprościej mówiąc, shader to taki mały program, często napisany w specjalnym języku, który w grafice trzy D opisuje właściwości pikseli oraz wierzchołków. Wiecie, to dzięki nim obiekt może rozpraszać światło, pochłaniać je, odbijać całą scenę, czy na przykład udawać, że jest mokry. Ogólnie shadery są naprawdę super, ale najpierw trzeba przetłumaczyć je na język, który zrozumie akurat twoja karta graficzna. Problem z koniecznością generowania takich shaderów wynika tylko i wyłącznie z tego, jak dużo konfiguracji sprzętowych istnieje na świecie. A shadery muszą być przygotowane do konkretnej konfiguracji, a nawet do konkretnej wersji sterownika. A prędkość ich generowania zależy od sprzętu oraz od tego, jak postarają się deweloperzy. No, w przypadku The Last of Us nie postarali się za bardzo. Na takim PlayStation pięć, Xboxie czy nawet Steam Decku shadery mogą być prekompilowane, bo każdy sprzęt jest dokładnie taki sam, więc takie shadery można już gotowe dostarczyć do gracza.